Elo, elo, z tej strony Matrx dwanaście. Dzisiaj ze mną gra Bubsonik.
Witam, witam.
No, my dzisiaj gramy, no, startuję U S P-kiem. No i U S P nic, żadnej broni nie mogę kupić. Muszę grać na zdobyczny, czyli jak zabiję typa i on będzie miał na przykład kałacha, to będę mógł dopiero posługiwać się jakimś karabinem. Dobra, chwilę, bo... Dobra, muszę chwilkę. Na przykład już nie mogę żadnej broni, ale granaty mogę. Flesza i najda. Bo to jaka i tak nie używam. O, sorry. Ale Bubson chyba też będzie to robił. Dobra.
To jest ciężka gra.
Bubson też będzie to robił. Dobra.
Możesz nawet sprawdzić, że kupiłem.
Jakby coś, jak widać Bubson. Kuba.
No.
Oprócz dymniaka.
Ale ja zawsze kupuję gniotę.
Dobra, to u Bubsona mogły być wszystkie granaty. Ja nigdy dymniaka, więc... O, fajnie.
Aha, dobra, widziałem, nie wiem, to
Ale byłaby beka jak dwa razy.
Plecy.
No ej, no to jest jakiś... Właśnie no, ludzie, nie grajcie tak, bo to jest chamskie, strasznie chamskie. Nie wolno tak grać. Bo tylko pizdy tak grają. Nie, ty kurwo stara.
I gdyby nie to, że jednego zdjąłem, to on by miał eko.
Jak widzicie, Bubson też nic nie kupił.
To już prawie kupiłem.
Też już chciałem kupić.
Jak, nie, to tam się.
Jak chcecie, to zostawcie trzy łapki w górę. To zrobię, że nie w rozbrajaniu, tylko w Turku tak zagramy w turnieju.
Co to ma być? Chamstwo z ulicy. Nieładnie tak.
Ja karabin już mam.
Szkoda, że na niego dupy nie mogę wytrzeć. A, on już ma broń. Okej. Okay. E, to masz tak. No łącznie pięć trzy magazynki.
To jest nie, nie to okno.
Co ty chciałeś zrobić?
Wyskoczyć. Pomyliłem okno.
Okej. X D. Dobra. Problem jest, bo on nie może mi tej broni nawet dać. Spawna nie ma? Albo... A?
Kurde, ale mi F P S spadają.
Czekaj, ile ja mam pingu? Dobra, pięćdziesiąt trzy. No to bardzo dobrze. Mam nadzieję, że głos się nagrywa. O, ostatnio mam bardzo problemy z... No, że nagrywam, ale głosu nie ma. Ale byłoby tyle fajnych filmów. Moim zdaniem fajnych, ciekawych. Z fajnymi momentami. Dobra.
W końcu, już myślałem, że nigdy go nie dojadą.
Ach, ja myślę, że tutaj będę na minusie nawet.
Nie możesz nie być na minusie. O, Famasa wyrzucili, możesz wziąć.
Nie, to nie, nie będę, bo... Ale mojego flesza ktoś zajeb...
Ja Famasa wezmę.
Zarąbał ktoś mi flesza.
No leży tam wezmę.
O. X D. Jak już zginął, biorę. Nie, wziąłem broń i od razu mi... A spadek F P S-ów dostałem.
Ładujesz? Telefon?
Pingu sto ileś. No telefon ładuje. O Jezu, ile... A ping jest mały. No. Mm. Daj. Dobra.
Nie cygani.
Ale chociaż muszę podskoczyć, bo... A już mam broń, dobra, to będzie git.
Ja mam akacza.
Nie chcę kacza.
Ale ja mam.
Nie, nie chcę. Chciałbym do, zdobyć awkę.
Co nie, ej, w tym meczu zdobyć awkę, to już by było ładne.
Albo chociaż... Albo chociaż chcę zdobyć tego, tego. Eee, tego, tego, jak on się nazywał? Eee, skauta.
Skauta leży.
Jezu, ale dostałem.
Ty znikasz ty.
Nie, no i kurde. A bo tak kurwa przeszła do nich.
Oni mają flesze na ryju i się nawet nie pochowali.
Kurwa, nie, nie widziałem, mam to ciemny ekran, nie?
Dobra, i znów pistoletówka.
Chcę wrócić do czasów.
Ale ty spadłeś.
Ja to teraz... Ja teraz ja wam powiesiłem, nie?
Dobra, pistoletówka. Trzeba ich podejść jakoś. Nie wiem, nie wolno im też flashować.
Ja bym poszedł im plecy, nie?
No to dawaj.
Nie tędy.
No ja muszę tędy.
Od, od mida. Aha, dobra, jest obity dwadzieścia osiem. Dalej się podburza.
Gdzie? U nas?
Ale co?
Nie, zabiję się. Kurde, to była pistoletówka. Pistolety na karabiny.
Gdyby ten chłop wywalił tą łapkę teraz, to mo może być to zrobił.
O, dobra. Dawaj na A, bo oni tam nie chodzą. Ludzie, kupcie coś. Wywalcie. Macie i tak zeza, nie umiecie trafić.
Ej. Drop, please drop.
Nie, oni nie dadzą dropa.
Co za chamy. Kto to rzucił tego flasha? No, ci rzucił, no. Tak, nie trafiłem. Kurde. Dwóch kule w łeb.
No. Nie, no ale nie widzę was.
Nie, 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 nie zagrażuję.
Ukraińce, Jezu.
Głowy, kurwa.
Czemu oni
Ale się...
przeginają pałę? Ja pierdolę.
Patrzcie, ale skocz zostanie, skocz zostanie.
Ja pierdolę. Nie, kurwa, no co ty robisz, chuju tępy?
Ja już tak aku...
Zamknij łeb, zamknij łeb.
Sytuację wykorzystał.
Tamta kurwa stara tyle pingu ma.
Ty już wiesz, gdzie bym wykorzystał.
Chodź ze mną, a ten tak blisko.
Ja?
Nie kurwa. Uchodźcy z Ukrainy.
E, ty, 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 nie pozwalaj się za dużo, choć mnie popsujesz.
Dobra, poczekaj.
O, kurwa.
A jest.
Jeden B.
Jeden A.
Masz broń.
Teraz to właśnie.
O Jezu! Co to było? Weź, idzie, idzie od...
Ja już myślę.
A, ty zginąłeś.
No ja zginąłem, bo ta gruba paruwa nie... Jak ja ich nie lubię, te grube parówy.
A już ci chciałem mówić, że idzie od spawna naszego.
Co on robi? Chowa się smoku moim.
Kurwa, grać, naprawdę.
Naucz się grać, człowiek.
Naucz się grać.
Ja nawet nie wiem, czy ty jesteś człowiekiem.
Nie niszcz nas.
Czy kliknijmy go.
Nie, nie da się klikać. <laughs> Dobry.
Mm. Ludzie, weźcie.
Please.
Dobra, widzimy się po cięciu, kiedy on albo zdechnie, albo to ugra.
Serio. Serio.
Dobra, jeszcze tego nie, nie zdecha, nie, nie umarł. Jest przy bombie. Widzieliście, tam był typ z tyłu. Jeszcze z tyłu był typ. On był taką tępą dzidą? Dobra.
No dobrze, że ukróciłeś te męki.
Dobra, nie wnikam. Nie no, ja nie mam planu.
Ale miałeś taką sytuację, tam...
Daj mi tu broń. To po...
Drop, please drop.
Oni nie dadzą.
Drop. Drop. Ty chuju. Na mordę.
Idź no stary.
Tak, już.
Zapomniałem, że ja chyba mogę. Nie, nie udało mi się.
Ty co, to nie przeżyłem. Chłopcy się nie Uuu. Matrx Bez tego trawi, nie ma amunicji. Matrx to zajebać. Smokuję tego?
Chyba staram się.
Andera, no, to nie jest w końcu.
Dobra, czekaj.
Zamknij A, bo piłka mały. Ciekawe, że oni sobie tam siedział.
Nie siedzi.
A, to będzie. Jaki pies? Ej, bomby nie ma? Jest? Jest. Ty, on ma gminę. Akacz, proszę weź go. Oddaj mi tego akacza, już ci zrobię. No chyba pod matę, to się ma dużo pingu.
Nie wiem, było.
Normalnie. O jest!
No.
Jezus, to jest dużo.
Widzieliście to? Tak się U S P-kiem gra. Błagam, nie tylko ten, bo... Zjebałem.
Co?
Dymiaka kupiłem.
No to tak.
A miał być bez dymiaka.
Dobra, nie wiem, powiedziałeś, że wszystkie granaty. Jak się pomyliłeś raz.
Dobra, ale to nie jest broń i gówno da w sumie.
No właśnie. Chyba że spierdolisz.
Góra czy dół? Bo ci dupa boli też.
Dół, góra, dwóch. O kurwa, poszedł tam.
Też.
No to kurwa, ja jestem. No to ja już nie miałem szans. Ogień krzyżowy.
Ja w ogóle nie zauważyłem tego drugiego. Dobra.
No bo gram...
Dobra, teraz pistoletówkę robię to.
To...
No tak jak wcześniej.
Daj, daj mi... Ja ci mówię, od mida lecimy i ich nie ma.
Mida?
No.
Okej, dobra, dobra.
Tylko daj mi taki prezent tam, nie na mida, spokojnie. Nie na mida. Jeśli nie na mida, to tam się schowa.
Rozbij. Skoczył.
Proszę kurwa.
Ach, aby dostał. Góra. Dół.
Kurwa, możesz mi nie mówić?
Ja pierdolę.
No chyba wiem, gdzie będzie.
No właśnie, bo widać, jak powiedziałem, no to...
Nie, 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 nie.
Dobra, więcej nic nie nagrywam.
Przecież przeszkadza to właśnie tak. To jest utrudnienie.
Nic więcej z tobą nie nagrywam.
Jeszcze kiedy słyszę u ciebie głosy.
Drugi raz na odcinku.
Co?
Drugi raz na odcinku.
Co to góra? A. Ja, ja to nie, nie robię się spoko, nie?
A nie...
Oho, idę B. Patrzyję B.
Raszują A.
I B też. Stałem takiego mleka i to jest takie solidne. Dobra, idę tu na dobra, to jest nagrywałem. Oho. Co za cztery? No już to nie? Co za chłop.
Jak to brzmiało, jakby się z czegoś wziął najdą.
No ja też bym miał bekę.
To jest ostatnia runda, to dawaj akcję.
Ten odcinek będzie miał milion godzin. Nie. Ostatnia runda, wiem, ale to miał być bez tego. Może nam się uda.
Powątpiewam w tą sytuację, powątpiewam.
Też, ale. Widzieliście, nie było na tego dymki widać.
Co? To jest kurwa bez... Naprawdę to jeszcze taki... Nie, to, to pizda gracie, mówię, patrz. Sześć amunicji na pewno porobisz.
<laughs> Się jeszcze patrzy.
Patrz na niego.
Jeszcze się spatrzył na tego flesza.
Nie, nie wierzę.
Dobra, no widzowie, no przegraliśmy, mówi się trudno.
No jak mieliśmy.
No.
U mnie ja jestem pierwszy.
Nawet nie mieliśmy szans.
U mnie ja jestem pierwszy.
Dobra, X D.
X D.
Dobra, no po prostu zostanę coś. Dobra, i nic.
Dycha.
O, piątaka. No po prostu zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, tak jak będzie trzy łapki w górę, to to samo, tylko że na turku, nie na rozbrajaniu.
Dobra. No to chyba sam to zrobić.
Ale ładnie, ładnie, no pistoletówka była bardzo ładna. Najbardziej jak zabiłem tych dwóch X D, nawet się tego nie spodziewałem. No dobra, no. No siema. A i wbijajcie do Bubsona na kanał, link w opisie. Siema.